Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Państwu, jak naprawić uszkodzoną kartę grafiki bez wkładu finansowego, która po wielu latach pracy odmówiła posłuszeństwa. Zademonstruję Państwu proces reballingu, który jest stosowany we wszystkich serwisach i to odpłatnie. A ten proces powoduje, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naprawia się kartę graficzną. Zapraszam. Zanim przystąpimy do procesu, musimy znaleźć sobie jakąś twardą nawierzchnię. Ale jeszcze przed tym, zanim ją położymy, ja ją przeczyszczę z kurzu. Zrobiłem to z dwóch stron, aby być pewnym, że karta jest czysta. Kładziemy ją na twardej nawierzchni i teraz możemy spokojnie ją przygotować do procesu reballingu. Kartę grafiki mamy już przygotowaną na stole, teraz musimy przygotować kuchenkę do tego procesu reballingu, co jest normalnie stosowane. Tutaj mamy kuchenkę, mamy kratkę, na której położymy utwardzoną kartę grafiki. Tutaj o, pierdolnik zostawiła. Przygotowujemy to tak. Bierzemy na dwieście stopni <clears throat> temperaturę. Jeśli się cykacie, to na sto dziewięćdziesiąt. I tutaj ważne jest grzanie obustronne. Brońcie, Panie Boże, na termobieg. Dobrze, mamy już tutaj przygotowaną kuchenkę. Piekarnik do, nabrał odpowiedniej pożądanej temperatury do tego procesu i ostrożnie wkładamy ją na półkę piekarnika. Robimy to ostrożnie, pamiętając, że panuje tu gorąca temperatura. Robimy to w rękawiczkach dla bezpieczeństwa. Wkładamy i zostawiamy ją na osiem dziewięć minut. Drodzy uznania. Właśnie mija piąta minuta pieczenia się naszej karty graficznej. Żałujcie Państwo, że nie czujecie tego zapachu topiącej się cyny. Teraz przebiega proces łączenia się cyny na nowo na układzie graficznym. Dzięki czemu posłuży nam jeszcze przez ładnych parę lat. A technicznie jakby wyszła nowa z fabryki. Gdyby jednak część z Państwa mimo wszystko zastanawiała się, czy warto dojść do profesjonalnego serwisu, nie warto. Oni mogą mieć tylko lepszej marki kuchenkę. Oho! Właśnie mija ósma minuta. Czas zakończyć proces reballingu. O cholera, co poszło nie tak?
Coś ty najlepszego narobił!
Wszystko jest w porządku!
Przez ciebie cały dom spłonie!
O cholera, ale gorące!